Nie, ja nie jeszcze Tu jest już zero, a tu jest jeden. O nie, to też jest zero. Panie Boże, trzymaj mnie. 立ってても、相手はやって来ないよ。ぞくせに帰着するなど、高望みなこと。<スープ>我は自然と共にある方が落ち着く。ム <M uno. S 1> <ス>ーノ<プ>。ここだ。ベン。ベル。 3 2 1 Peasant Challenge. Powinien zniknąć. Zniknęły, zniknęły, zniknęły. No, został tylko jeden. Tylko 7 godzin teraz. Elo. Elo. Ore no kokyo no setsugen de konna Uiszuj, uiszuj. Nie mam za co nawet. Cześć ja widzę, że możesz kupić dwa wiszę. <grymne> Nie mogę. Możesz. Ty, z końca starda znowu będę mieć, fajnie. Są. So. O, dobra, sobie Ganiusz z Zongnym jest razem? No. No tak. No dobra, nie wiem, tylko otwieraj. Znaczy... Tutaj amos bołu, oczywiście. Mhm. Amos bołu. Dobra, nie chcę Czek. Lecę szamańską metodą. ...powszechnie to przypomniałeś. Trzy. O fag. Ktoś cię odjebał. Widzisz, <grystanie> Glik. O, gotowe. Pa pa pyk pyk Janoszy. O Ty fadzie! Fag Ty fadzie, ja też go muszę mieć. Ile ja mam pity teraz? Cztery, okej. Okay. Ja w dole, masz mnie pity ode mnie. Ja mam całe sześć.

Niestety. Dałem, że jest fioletowy. Ty, hey, 8 bit jest, no. Trzeba, O, No i już chce jeden widzisz? Chłopie, farcisz, farcisz. co ty dajesz. Następny ja lecę, bo Wolak ma tą bombę zetować do ołów. ma pewna ciężarówka podjdzie pod blok, masz spokojnie wyjść do niej i O Nie, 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 nie. Proszę, Ty farcie! Yes! Ale ty twardzisz na potęgę, nie? Mam, nie mam nic na niego zrobionego, no to nic ty, nic! No to co, gratulacje. Dobra, Ezo, Ezo, Ezo. Nie, wiesz co? Słuchaj, powiem ci tak. Broń, na, broń z baneru jest tragiczna, ale jak chcesz, to sobie wiszować po, rzą, po ganiu. A jak, jak nic nie chcesz, to... Nie chcę ganiu, nie chcę ganiu. To zostawisz, to zostaw to, to jest koniec twoje. Dobra. A, wywaliło mu Discorda. Ja pierdolę, to czekamy. A nie, on poszedł na dół, się pochwalić, Emilci. Rzeszow biega, drafnął. <stansuj> Cześć, <lip> Simon. Dobra, teraz moja kolej. Czekaj, czekaj, ja so to chcę pokazać. Aha, ręce bola od klaskania, poczekaj. <gryst pronounce> I dostałem kij wow, w no jeszcze. jeden. Widzisz? Szamańska metoda działa, a ty coś gniłeś. <gryst Ring> szamańska metoda działa, Fakt. jak co dostałeś? Dostałem całego żongliego. O jest mały żongliego. Żongliego dostał. Ale piszczysz. Pa. I ślinkciu c jeden mam. No, To ty jadesz. A już po wiszowaniu jest? Nie no ja no, tylko z wiszowałem Na razie, na razie na tylko a, Simon otworzył. A czekajcie na mnie. Czekajcie na mnie. Zalpij mordę teraz ja otwieram. Kogo teraz 80 wiszy i Marek 140. Dobra. Powodzenia. Dobra widzisz Gogo. Gogo wchodzisz. Ciśniesz. Dobra ja wyłączam streama. Dostałem co chciałem. Dobra. PT 0 Jeszcze jak duchę dostanę to się zestrą Dobra, Wiszu do... 59 Wish Ok Ty musisz mieć 59 i co po 1 A no i po 10 trzeba Sama jest chyba działa go pamiętaj Ale na co działa? dostał przed chwilą Do jakieś 20 Wish dostałem Dżongli'ego Aha. Jaka jest szamańska metoda? 30 razy po 150 30 razy po 1 po i potem po 10 Po 10 do 70, 70 o, i od 70 po 1 znowu Nie miał gwaranta, miał 50, 50. No, wygrałem 50, 50. A wygrałem 50-50 Ja jest, powiedziałem jest. Jak dostanę z niego oh. to super Jak nie dostanę to wywalony mam gwarantę na kazuchę Let's go Singciu, proszę i Co to, ja to, ja to, ja to jest? Tarwana. Co to jest A ja dostałem dwa razy Shinksiu. Ja dostałem najlepsze dropki mogę w sumie. No? Dwa razy Shinksiu i zajmę jego. Lub debuffy, let's go. Ale tak, tak chyba jest, że. jakby z pojedynczego Łysza jest większego gwarancja na postać niż z 10. Nie ma, nie ma to z danego Dosza To szabońska metoda to jest. A ma jest to działa. To ma zawsze działa. Jest u Genshin włącza się, ja chcę jeszcze zwishować na Gamiu, może mi... Ja chcę przegrać... Nie, będę wyszować na Zangliego, bo jest to bezpieczniejsza opcja, ale chcę przegrać 50 na 50, żeby mieć gwarantę na kazuka. No i pyk-pyk-pyk w żongli c który No gdzie jest 4star? Halo, Jest mi 5 też tak miałem, ja też miałem pierwszego 4stara szybko, drogi po jakimś dziewiątym chyba. Xingqiu. <laughs> ja też. No i ja, no ja. z Giltem. No Jan Fejka jest zajwista Oooooooo! Oh, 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 oh. Dijekdziu! Digdziu! No! To, no co jest nie mogę! Co robi! No. Kobiet! Nie chcemy to jest, kobiet! To ja sobie ja posprawdzam co nie ja potrzebuję mami. na niego Ty lepiej oglądam. Nie chcemy bo to kobiet! Oglądam, luźnięcie! Jak nie masz na niego... Jak jak nie... Trzymam kciuki ogólnie Jak nie masz y, na niego broni to Black ok. jest okej. Mamy Ty, go go. Mam. Tak? Przecież ja wszystkie moje punkty geo wywalałem na inne postacie. Gratuluję. Powodzenia. Dobra, tragedia. To ja z Longlimsa nie pogram na razie. Ale wishle jeszcze mam. Dobra. dobra. No, je na standardzie na, na szybko. Cicho, cicho. Zaraz dochodzimy Anno. do 30. Zajesz. Lecisz, lecisz. Lecisz, lecisz. lecisz. lecisz, lecisz. Ja, jest to? Sing tu. Sing tu, sing tu. Nie, on no i... to będę miał na C10. I to idealne będzie połączenie. To mój świat, pamiętaj, musi stwarcić jakoś, jak. Dobra. Musi faść bez, hard, bez soft pity, bo chcę na ganie się Dobra. Ten miesiąc jeszcze jeden i po 10. Dobra, i raz jeżdżę. Dobra, 30 nic. Teraz lecimy. z dziesiątkami. What the się jest fioletowe? Sacrificial, fragments. Naprawdę? Sacrificial, fragments. Dobra, to było tak. Teraz jest 40 więcej. 50. Jest źle. Jest źle. Co 60 Jest źle widzowie, jest źle. 60 Dobra, dobrać. Dobrać. dobra, jest. jest! Chociaż jeden, chociaż jeden. I 70. No, no i teraz po jednym. Hmm. I teraz po jednym. do weź idź stąd. Dobra, 71. Bejdą to był mój main przez pół mojej gry. No aktualnie 72. No to sobie nie na ganiu chyba. Oj, oj, gogo. Oj, goga. 74. 74. Nie, no. pity. Krzy, e, krzyc... 75. Teraz w Anglii. Krzycz jak będzie złota. 9 za 1. Oj. Sakryfisie, albo co to jest? Ja, pierdolę. Szybciej krzyc. będzie złote leciał. Paga, soft pity. No. 70. O, jestem z wami, wiem, dobra. Ile. Jesteś tam do was? Teraz, do was. E... Cicho, bo Musi teraz jest wyjść. wielki moment zaraz. Dobra, mamy go. Mamy geo, geo zawodnika. No jakie ładne i. Mamy... i... Body gwarantowany, tak, Bob gwarantowany, więc wywalone, mamy zawodnika, więc... Dawaj te raganie. Nie, tego zawodnika, nie. Zaraz, najpierw trzeba jeszcze mamusie dropnąć. Weź, on jest z on ma na niego wszystko już zrobione. No jak go do 90 teraz tak? lecę Dobra. To sensie nie do dziewięciątki, po prostu... Daj, ciśniesz. Dobra, nie chcę mi się. Dobra, nie pierdól, wyszli inni. A jakbym miałem, Shingchu jeszcze przygarnął. Twoja stara mi dropła i Shingchu. To jest, to jest, chofie, najlepszy wish, jaki do tej pory zrobiłem. Jeszcze tylko Jusara? Dobra, dawaj No Nie postać. Dawaj a, już nie masz. Dobra, jest. ja najlepiej. Dobra, teraz czekaj, teraz czekaj. Witam. A, dobra, dobra teraz, pa, teraz patrzcie to! Witam. O Jezu, tak, najlepsze na niego broni, kocham. Teraz tak. Witam. Witam. No witam. Go, kurwa, gotowy już. Witam. Oj, nie ty. Przygotowane. Ty. Witam. E, witam. Jak tam energy Richard na razie? 270%, super. Eee, teraz tak. Konstelacja, konstelacja, konstelacja. Konstelacja, no właśnie. Super, konstelację do, Jan, do Janfej to mam, nie wiem, C milion, no to C5, super, Bejdo ma w ogóle C6 już chyba, no, No. druga postać na C6, eee, gdzie jest Geo tatuś, na samym końcu, nie, dobra, nie wiem, tak. witam, Geo daddy, witam, masz na niego broń, Black. Jackson, Jackson. Eee, teraz tak, witam, go kurwa, przygotowany tutaj, tak e, tutaj leci ten zawodnik, to e, i to super. To co, ode mnie chyba ja, ten Jin wywala z teamu albo no. Bennett, ten Jin, Nie muszę mieć baterii albo chciała, to musi Jin wywalać. Dobra, lecimy go. Znaczy jeszcze Benet. Będę, no. Jeszcze będę mówisz z zendów, nie? No ja zniszczyłem wow. o standardzingów, no zostałem. Czemu Emeryt levelujesz? Co mówisz? Nie. Czemu Emeryta levelujesz? Daj mu już odpocząć. <laughs> Proszę cię, Emeryt jest u mnie w teamie od kiedy był jego pierwszy, pierwszy bamer On u mnie nie odpoczywa A nie. nawet. Dobra. Ja nawet po niego nie wisuję jako pierwszy odpocząć, więc... Majak leci. Ja miałam takiego farta, że po niego wiszywałam i ostatniego dnia... Koleżanka, która też gra w Gęśnach, bo już nie gra w ogóle, jednego łysza mi zrobiła. I go dostałam. Jezu, no, maram, sobie, mi się, się pierwszy jego re jakoś marzec, maj, to ja stwierdziłam ostatnie dwa dni, że jego ja go chcę. I przez Ale? te dwa... ostatnie dwa dni grałam dzień noc, żeby go wyusiorować. Gogo. No. Pamiętaj, i... żebyś to do kart postaci dodać, jak do jego. Gogo tam Czekaj. wyjebane, e... już max. Ta. Max, ale nie robię go na 90, bo jeszcze muszę szingcię wylewelować. I tyle ile zrobię to, to Dobra. Ja mogę zawyściować swoje 5 wish. Ja w przemuję Walak ma 140 pójdę pierwszy teraz. Jakbym nie wydawał po prostu tak tam domową, bo chyba 10 czasów jeszcze nasiało ale dałem to on miał 108 przypłyczoną Dobra! Musza metoda! Już jest ja Walak? No mańską metodą. Nie, czekaj, ja chcę. Bo ja mam pięć. No to kurde no... no... to otwieraj. No to, no to poczekaj, Dobra, ja se ja leveluję i ten... Streama włącz może jak Jak ten makaron się nie robimy. Boże mama, nie pamiętam. Ogólnie mam tylko pięć, bo jestem jednym dzieckiem. Dobra, otwieraj. O nie, ja to.

Cztery zongli mi gadają w łóżak, nie wiem czy nie jest. Gdzie bo kto po kolei wyszły, jak to teraz widziałeś? Ja już wiszałem Simon z wiszowa, teraz Emilia leci. A, I no, do, dobra, dobra, dobrego miejsca? No. no. Ja, ja dostałem Zongli'ego i dostałem z jakiegoś 15 Wisha, czyli Gigafart, go miał gwaranta i dostał. Na no, softpity dostałem, czyli słabo. No, ja zostałem super ja jest... i okay, Dera do... Ostatni Ostatnie Dobra, ja jeszcze historię pokażę, żeby nie było. E... Dobra Kurwa, ładuj My się! Idziemy do wylaski. Ej, historia, no to. Tu dodaję szelkę to raz, yy, sześć, siedem, bo jeszcze przed chwilą. Za... A nie, dobra, to już zaliczyło. No to. Nie. Tak, siedem. No nie, no to to osiem, bo jeszcze jednak przed chwilą zrobiłem już. to Tam... ile będzie Wishy? 149. No, no. Zatem na szybko jeszcze tego szyńcimy, się wyleje. Jak będzie coś dopiło, to krzyczcie. A to po 10 wishył po jednym? Szamańska metoda. To jest szamańska metoda. A, Nie wiem, o co tu chodzi. Ty, Primagamy są darmowe. No, o, ze, cztery, ze cztery. strony. Tak, wiem. No. O. Ja mam ja, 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 Po 10 lecisz? Nie, po 1. No, szamańska metoda. trzeba to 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 sprawdować sobie na szybko. Metoda na głoda chyba co najwyżej. Czekaj kurwa na no dobrym na no dobrym no nie szuję, zabrał się, bo psanałem przez chwilę Ja mhm. no, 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 no. jeszcze dobra. będę miał też niebieskie wisze, nie? ze sędu. tego go dzisiaj nie wychodzisz sobie sadzić. No Eee... <laughs> Okej, okay. gdzie jest Anglii Mam 40 tysięcy HP, jestem zadowolony. Ja nie mam ani nic, działa. Pierwsza Go, go. to jak nie mam ani nic, to przypał. No, tak strzało będzie, że. Ja... Na, na niego to HP musisz na hamę ładować. Ale chodzi mi o to, że nawet nie mam książek, ja mam 62 level i to jest o, max. O, cicho, cicho. Ja, ja pierdolę Pierdole Fawonius Kodeks. A masz 50 na 50, czy. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Skąd ten pomysł? Ma 50, ma 50-50. Nie ma garanta. No Bo no było... No Elo PT 2, Losujemy! A no tak było, to prawda. <tryk> <tryk> Dwudziestka na wyżej już. tam ja dwieście pięćdziesiąt komory! Aaaa! O! Dawa, dawać, no! Woda, wodnego. Kurwa! 20 się na razie. nie jest tak źle. Cztery chyba cztery 4 star dostajesz. 4. Nie, cztery bossa broni. Chyba. Nie, to trzy właśnie, to trzy z bronią. Dobra. Jak ja przed 90 dostanę 5 stara, nie i jakiegoś zwykłego to ja wtedy idę w do wszystko daję. Moja mamusia musia musi przyjść do domu. A, ty wydasz pieniądze, nie tysięcy Mam 7000 mory, co się wydarzyło? Jeszcze 4 łysa i. O kogo, Ja na przykład nie mam nawet książek na tego zajmie Proszę, 5 star. Bieda w kraju. Dwa wisze! Fajr, star. I... O, daj ona, zajebi się. Błąkany, ja Ej, robią, rekay, robiąc tego tę te stronę na ganiu, <g Sno s utter> Zrobiłem tę misję, żeby zrobić 15 domenów i dostałem 4 książki. No jest... z dombechu? Czekaj, ile ty 30, aż 40. To jest 30, tak? No teraz 30 <exhilara> 10 zrobię, teraz mam 40 PT. A okej. Ja pierdolę, ja mam sobie. 50. Czas bardziej mi się to nie podoba. O, yes, jest! Jest. Jeśli teraz mi nie wypadnie ganiu, to będę przerażony. Jestem przerażony. 60. No to widzę, że powtórka z rozrywki moja. O, obejdę. I 70. Drodzy dzisiaj. Czekaj. Jest, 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 jest. Dobra. Dobra. Ganio musi mieć. Gani, Ganyu, Ganio. tak, jak nie wyleci to pewnie zbije te 10 muszę. Bo jeszcze 7 darmowych. Nie, 9 darmowych chyba. Czy idę? Ciśniesz. Yes. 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 Ja nagrywam całość, Nie! Ja nagrywam całość. Nie! I nie równo 18-18 wolak, ktoś ciekawał. Lecimy, kurwa, a teraz po jednym znowu, go, go jak to było. Tak, po jednym, myślę się od nowa. Lecimy, lecimy, czyli kurwa to nie jest gwarant, to jest przerażenie, ale... Jo, no. Nie wyleci żołnierz! No. Nie wyleci żołnierz, to będzie gwarant na kazuchę. A, ba. Ktoś jeszcze otwiera po wolaku Nie. A nie wiesz co, chwila przerwy, chwila przerwy. No jaka Ej, chwila przerwy, tutaj... Tego, dobra, nagrania nie, lecą. Nie, nie możesz chwilę przerwy zrobić, od razu potem trzeba whishować. Gaście, od razu nie. musisz. Nie, nie mogę, od razu. Zrobię sobie od razu jeszcze. Ja, nie ja, ja od razu jak był banner z hutao, od razu whishowałam, jak straciłam e, 50 na 50 i dostałam na PT5, hutało, proszę cię. Simon. Hey, ja se wyjdę na single playera, dobra? A to nazywali? Bo A? Nie wybierz, mnie! Simon, Simon, mnie nawet nie stać, żeby zrobić sale na 20 level, żeby mi się odebrać. Mnie nic nie stać, na nic. Nie też. Kurba! Weź się, ja mam ledwo 34 level. Ja na solo wyjdę. O, git, mam inną postać. Pik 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 Gogo? Tak? Ja pik to za pik pik To jest zbyt piękny widok! No, dla kogo pik chcesz? No bo Bo jest potrzebny, bo muszę mieć baterię do pik ja się zaraz A bo nie, co za, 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 za idzie ale. Nie strój! Nie wkurzaj! Robimy nowy team. Niestety na 90 nie mogę je zrobić, bo nie mam bossów które zrobionych. No, Udaś mnie! Dobra, Wolak, idź rób! Dobra, dobra, nie płacz dziecko. Idź wiszuj. E? Of porstar Zajebiście. używasz wejdę dalej? No, nie mam nic lepszego. Mm -hmm. Bejdł super. No, zajebisto jest. To był mój main przez połowę gry, dosłownie. Nie! Zajebaję! A nie! Bo osią... A to dobrze. Dobrze. <laughs> dobrze. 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 A Ale jednak dobrze. <laughs> jednak sztewniutko. Co to jest, korlapis. Jak to farmić? No to, to są te kamyczki, po które do Ciebie To są te pomarańczowe, te takie kamienie. Ja wiem, a one są? Takie żółte, w lile całym. No, w na tej górze. O mój tak. Boże. No, jeśli się Gaga. Kinda... Co Go, go. So tak. Teraz ja do Ciebie będę przychodził na rundki slajmów. Nie wejdziesz, bo ja mam wyższy level tego Orla. Nie, mam taki sam. Nie. Mam a, 50 my? AR. No, ja mam 55. To tam też jest większy? No. No, weź to Ej, chyba C5, C6 już mam, to, to wiesz, mi się daje. Dobra. No. Zajebiś? Weź zmniejsz. Zobaczymy. Jak ktoś to to Zmniejszają to mi się, kurwa, chromosomy, nie? jak czasem was słucham. Nie Poczekaj ukrywał. chwilę. Dobra, jeszcze dycha pojedynczy. I wtedy 5 znowu. I ogólnie mogę umierać. Ty nie masz zagrania, ma... nie? Moja mamusia to zrobi ramen Ja sobie sam robię ramen Fejzu, nie słuchajcie za mikrofon Ja Fejza nie słyszę, na szczęście I... mm. No kurwa, dajcie mi Tatusia Jak jest mamusia, to tatusia musi wejść Ja co to w ogóle robi? <grym> to jest książka na crit damage ten mecz, Barbarę, czyli demerz? Na Barbary idę, czyli. No! Ja, i, ja, ja DPS-a tego Barbarę nah, bo będę robił. Mój nie żeby się żeby Ja się jak, jak mi się będzie nudziło, to zrobię z Barbary DPS-a. <noise> ja, ja nie, że mi się będzie nudziło, Barbara dps może odwrotnie mieć potencjał. Fa, mid Dobra. Od 50 daj po 10. Nie, szamańska metoda, gościa. No tak, no teraz już tak musi po 10. Bo szamańska metoda. Wejdę C6, hmm. Dobra, wejdźcie żonga i wtedy Amos-Boo! Hmm. Ja co daję, ten... To po bo, a ty jeszcze po Amos-Boo'ach chcesz tego wyślałaś, tak? O co, jedzenia! No a nie, na, na broni mam dosyć, w, mam jakieś tam pt też, 40. Ja mam 40. wysokie pt na weapon mana, że i mógłbym polecieć po Amos-Boo'a, jakbym miał ganił oczywiście. Wejdę, zajebiście! Wuuu, wuuu, wuuu! Dajcie żongę, proszę, no proszę. PROSZĄ! Okej, to już nie mówi znowu. to jest? To jest, to jest, to jest. No. Ostatnia dycha, ostatnia dycha. Musi polecieć coś. ŻONGA! ŻONG! Zajebiście, dobra. <grym> o, ja <jamy>, Jezus. <grym> Komputer nie umiera. Nie, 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 nie. Komputer nie teraz. Cicho. Bo emocje teraz sięgają do to może jakaś broń wylecieć czy nie? Broń nie może. Jak nie rządzi, jak nie to chociaż monę dajcie. Jest! Najpierw. No yes, i to no się, no no. dwa razy 50-50 wygrał, nie? No ja też. Znaczy, ja też wygrałem na torta, i na Hutao, nie? Ale. No, on ja ja mam... Udane liczywanie. Ja, przy... ja mam wygrane 4-50 pod rząd, więc ja o chuj ci chodzi. Wszyscy, wszyscy dostali to, co chcieli. Też. No, raczej. No, znaczy... ja, ja... No powiem tak, to co zdobędę teraz to będzie a emos było apchnięty hmm. Więc. O, o, o. No to co? Zadowolenie! Nie mam! Nie mam tak, tylko... Śniadę. Nie, nie zadowolenie, bo już w tej grę nie wyjdę, muszę farmić <coughs> książki na tego no to, to, ale jak zadowolenie, jak jeszcze za tym skłójesz Chodźcie jeszcze do mnie, ja teraz robię wisze. Gaga. Okay. Okay. Mam jeszcze niebieskie. Jak ja mam farmić książki, jakieś misji nie mam, etc. No... <coughs> Skrzynki otwieraj. Dobra, jesteś się o nie, bo ja jeszcze robię te nie, niebieskie. Ja śniasz. Na zdrowe. Jedyne co bym no, chciał z, z tego baneru to jest goro, bo to jest jedyny force, jakiego mi aktualnie brakuje. No, ja bym chciał udajony dostać. No, Goro. A, idę się Nie mogę jej dostać przez 5 miesięcy i nagle cię dostaje dwie. No super No to nie tak, że będziesz używał tego czy tego, więc... Ale no do kolei... Bo byś byśmy używać do tego, do żonga w teorii. No, bo... Geo byłby. No i jeszcze, bo, kurwa, wystąpił DPS z żongi. O, no to Mitsuki. Dobra, jeszcze sobie kupię wisze za te. W sensie, nie wszystkie, tylko żeby mi 34 zostały. Ja ci trochę z artefaktami pomogę, i ja do ciebie wejdę, po prostu slajmy farmić. Okej. Okay. No ale ja też Jeszcze się na ganiu. Aha, no to nie. No, to no, nie shinkciu, shinkciu. Dobrze, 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 tak jest. Tak ale... jest. jest? Chcesz Co? No, jak się. Ale nic nie usłyszałem. Może raz no i nie ma. No, A, no ja wiem. Ale destelacja wpadła. Oj, ty wie. No teraz raczej Poznam try fajny explode. Jakie trzy podstawy roboty powiedzieć? Teraz. Bo też u siebie mogę zebrać wtedy. Eee... Ale zaraz, bo slime na razie odbiję. Okej. Okay. A gdzie ty to slime? Dobra, a to wszyscy powieszowali? Na no, mapie może. Się. To ładnie się pożegnać na filmiku. Ale na razie nie Dzięki za, za uwagę! Nie, eee, let's go! Mano, czarnych ludzi.